No i do, dolecieliśmy do Brazylii, Rio de Janeiro. Lecimy taksówką na plażę Copacabana. Od razu tam mamy hotel i od razu przystępujemy do akcji. <laughs> Trzy dni w Brazylii. Zapowiada się ciekawie. Dobry.
Dobry?
Nie wiem, czy będzie widać na zbliżeniu, ale tam jest pomnik Chrystusa Zbawiciela. Czekaj, gdzie on jest? On tu. Jutro tam przyjdziemy walnąć fotę, bo jest to jeden z cudów świata. Także zaliczymy tu parę tematów. Jezus Chrystus Zbawiciel. Tam nam wszystkie grzechy odpuszczą, wiecie o tym? Mamy pomnik. No i dochodzimy. Copacabana. Przed nami plaża. Brazylia. Rio de Janeiro. Copacabana. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Zobaczcie, jakie, jakie fale. Jakieś tematy tu zaraz poderwę. Widzę, że kręci się tu parę Brazylijek. Przecież nie widzę żadnych chudzielców. <laughs> Spacerek po plaży. <laughs> Gdzie ty jesteś, Mormuś?
Rio de Janeiro.
<laughs> Jaka to plaża jeszcze powiedz?
Copa Cabana?
Uuu, trzydzieści siedem stopni w cieniu sprawdzaliśmy. Nie wiem, jaka tam temperatura u was w Polsce, ale my stąd nie wracamy. <laughs>
No.
Morduś wchodzi do wody. Dalej jesteśmy w Brazylii. Plaża Copacabana. Pijemy mojito. Zimne. Z Maciusiem. Maciuś, pozdrów wszystkich Polaków.
Pozdrawiam z Mojito.
Mi... <laughs> Minus pięć czy dziesięć, ile wy tam macie?
Tak, ja, ja czekam.
No my trochę cieplej. <laughs> Także nie wracamy do kraju. Pozdro. Rio de Janeiro. A wieczorem wiecie co będzie. Dobra, są czarne tematy, Maciuś, dla mnie na dzisiejszy wieczór. <laughs> Wyszliśmy na nocny spacer.
Wrażenie?
Dalej jesteśmy w Brazylii. Rio de Janeiro. Copacabana. Plaża. Deptak.
Budynki.
Północ. Malwitka ubrała się elegancko. I szukamy tutaj tematów dla mnie. Ja w roli Supermana oczywiście przebrany, bo muszę tutaj pokazać im polski, polską moc. To jest, powiedz Morbuś. Z piasku?
Rzym.
Rzeźby w piasku?
Ty, to jest wszystko, co tutaj jest do zwiedzenia.
Akwedukty.
To jest wszystko, co do zwiedzenia. Zobacz, jest Chrystus.
Tutaj? Ty, Jezus, kurwa, Zbawiciel. Zawsze dziewica, a nie, to Maryja była. Nie, chyba za dużo wypiłem dzisiaj, sorry. Brazylia. Nie no, to są rzeźby z piasku, niesamowita sprawa. Ty, nowy ten mały, zobacz. To jest Jezus, którego jutro odwiedzimy. Tam o, czekajcie, palcem pokażę. O, to, to, to ten mały punkcik. To jest jeden z cudów świata. Jezus Chrystus Zbawiciel. Jutro tam będziemy zwiedzać, ale na razie mamy noc przed sobą. <laughs> Wstaliśmy w końcu po wczorajszej upalnej nocy. <laughs> Jesteśmy teraz w pierwszym celu. Upojnej nocy. Sorry, jeszcze mi się język plącze. Taka kolejeczka. Zapomniałem oczywiście, jak się nazywa ta góra.
jedenasta jedenaście, szybko!
Ty, na farta. <laughs> To zapowiada się ciekawy dzień. Ty, psy, psy, psy. Ja pierdzielę, zawijamy. <laughs> Morwoś. W formie. Jedziemy na górę. Pięknie to wygląda.
Kolejka kolejna, patrz, zjeżdżają.
これ、一つの岩、岩かな、これは。
Jesteśmy na górze. Zobaczcie, co się dzieje. Pokaż, gdzie ten Jezus. Ty, tam.
Tam jeszcze jakieś miasteczko, kino.
Nie? A tak, bo my ten most gdzie indziej, no, mieliśmy.
Zaraz jedziemy na kolejną górę. Jedziemy na górę.
Kozacka plaża jest też.
Mira cómo baja.
Jesteśmy na górze.
Ale gorąco. Jest Jezusek.
Tam jest Jezus Chrystus Zbawiciel.
Ta, ta Copacabana jest wielka.
I tam pójdziemy później. Na razie zwiedzamy to, potem idziemy do centrum. Potem jedziemy na stadion. Najbardziej znany. Maracana. I potem wieczorem pomnik Chrystusa Zbawiciela. Ale miasto robi ogromne wrażenie. Naprawdę.
Rio de Janeiro.
Nie wiem, chyba przebija Hongkong czy Singapur.
Nawet Dubaj.
O.
No, Dubaj, tak. A dopiero zaczęliśmy zwiedzać. Gdzie startuje?
Do nas przeleci lecz.
O. Patrz. Startuje.
Zobaczcie, jak leci pięknie.
Tam górę nie idzie.
Stąd startował. <laughs> Kozacko.
Ryanair. Patrz tutaj, jaka woda.
To jest nasza plaża. Copacabana. Najbardziej znana. Brazylia, Rio de Janeiro. O, dzień dobry. Kurczę, tu więcej Polaków niż w Polsce.
Mamy?
Nie?
<laughs> No i dobrze, tak ma być.
Dobra.
Polska siła musi być wszędzie.
Zdominujemy ten świat.
Tak jest.
Kiedyś wreszcie. Nie tak to pojadę i, i Hiszpanii.
No, tu zrobimy Polskę. <laughs> A, to stare gondole, czy jak to nazwać? Kolejki tak wyglądają. Ty, to na farta jest, Maciuś, chodź. Patrz, nosa mu trzeba iść, ty. Czekaj. Ty, on wciąga.
Świata mu na farta, tak jak Tesla.
Będziemy bogaci, zarobieni. Jeszcze tu, kurwa, wrócimy kiedyś. Widoki zapierające dech w piersiach. Przebiły, przebiło wszystko, co widzieliśmy do tej pory. Hongkong, Dubaj, Singapur, Szanghaj,
Radom.
Radom i Płock. To jest, nie pasują. To jest kozackie.
Ej, ej.
Przed chwilą byliśmy na górze. Jedziemy taksówką do następnego celu. Czy dzisiaj niedziela na drugiej taryfie, tu łupią strasznie. <laughs> Ale już nie liczymy się z kosztami, bo mało czasu mamy. Już jesteśmy w centrum. Dzielnica Lapa. Piękne kamienice.
Haj, tak?
Idziemy oglądać, jak to wygląda z dołu teraz. Według.
Bardzo ciekawa dzielnica. Wygląda mocno slumsowa. Dużo narkomanów, jakichś biedaków, trochę niebezpiecznie, ale nie pękamy. Nagrywamy i chodzimy, zwiedzamy. <laughs>
Trzeba teraz odsunąć Krzyknij tam do góry, że jest.
Dotarliśmy, słynne schody. <laughs> Aha, trzeba poczekać teraz, znaleźć moment, żeby...
Ja się od razu gdzieś na piwo, bo wy tu będziecie z piętnaście minut.
No to idź.
Maciuś chce nam...
To idź, spotykamy się tutaj za piętnaście minut.
Maciuś chce usiąść. Będziemy piętnaście minut tu zdjęcie robić. Tak, trzeba poczekać, aż wszyscy odejdą. <laughs> Kafelka z Machu Picchu. <laughs> Tu byliśmy parę dni temu. Iha! Maciuś tam sobie cwaniacek wszedł i się z nas śmieje, że robimy tysiąc fot. <laughs> Nie, Maciuś, to już ja nie mam takich fot. Ja walę dwie foty i idę dalej.
No nie, no to, to ona jest chora.
A tu jest sto fot. Ludzi zatrzymała.
Dawaj numer do tego psychologa.
Powyganiała ludzi z kadru.
Jebana wjebanie, a foty. Pokochają się może, się polubią.
<laughs> Nie no, to jaja są takie, że głowa boli. Chodzimy dalej. Fotom nigdy dość i kręceniu filmików. W najpopularniejszych miejscach, gdzie jesteśmy, trzeba to uwieczniać.
Ktoś tu ma, ktoś, kto tu ma chatę, to niezły biznes może robić.
<laughs> Nawet trochę nerwowe sytuacje powstają, ale jakoś się przyzwyczailiśmy do tego. Dobra, lecimy dalej. To, gł- to głusiec! A co to jest głusiec? Taka świnia z Afryki.
Kapibara.
<laughs>
Kapry świnia z Amazonu.
Już słucha kazania kaznodziei <laughs> pod katedrą w Rio de Janeiro. Brazylia. Dalej spacerujemy. Jesteśmy w kolejnym punkcie miasta. Port, statek. Morbuś, co to jest? Teatr? Nie. Teatr. Muzeum, przepraszam. Zimny browarek, bo czterdzieści stopni ładuje. Musimy się rozbierać. Ale nie pękamy. Dalej zwiedzamy Rio. Jesteśmy pod stadionem Maracana. Brazylia, Rio. Dalej spacerujemy. Przyjechaliśmy pod stadion, podobno największy na świecie. Tutaj tak tego nie widać imponująco. Przejdziemy się naokoło, może będzie jakiś lepszy widok. Jeszcze przechodzimy naokoło stadion.
Muzeum.
Małpki chodzą, nie wiem, czy tu będzie widać. O, jest, jest, biegnie tutaj.
Jedna, druga, tam idą jeszcze.
Wszyscy się jarają na przystanku.
Tu jest ogon.
Dla nich to szczury takie, nie?
<laughs>
Spadła, Boże. Patrz tu jaka wielka, patrz jaka malutka.
Małpy skaczą niedościgle. Małpy robią małpie figle. Proszę spojrzeć na pawiana. Co za małpa, proszę pana. Idziemy kolejką już na górę zobaczyć pomnik Jezusa Chrystusa Zbawiciela. Idziemy dalej na wzgórze z Jezusem. Jezus Chrystus Zbawiciel w Rio de Janeiro. Jeden z siedmiu cudów świata. Ja uważam, że troszeczkę niesłusznie, z całym szacunkiem do gościa, ale dosyć łatwo chyba jest wybudować w tych czasach taki pomnik. Na przykład, nie wiem, porównując do świątyni Angkor Wat w Kambodży, który, która nie jest siedmiu cudów świata zaliczona, a to jest. No ale nieważne. Jest w internecie, w Wikipedii zapisane, że to jest cud świata, więc jestem tutaj. Kolejne marzenie odhaczone. <laughs> Ale słuchajcie, a propos czasów i robienia fot, są specjalne dywaniki, żeby robić foty. Ludzie się kładą, żeby nie na ziemi, i walą foty. <laughs> Facebookowa mania robienia fot, której oczywiście też uległem. <laughs> No dobra, starczy tego gadania. Zobaczcie, jak to wygląda. Brazylia, Rio de Janeiro.
Stadion. Tam byliśmy przed chwilą. Tam byliśmy, sta- tam jest stadion. A, tam, tam byliśmy na tej kolejce. Pokazywałem Jezusa też z daleka. Teraz jesteśmy tu. A gdzie jest te, mu te muzeum? A, tam jest port, ten wielki statek, to tam gdzieś jest te muzeum z napisem Rio. Także troszeczkę przebiegaliśmy. Przebiegliśmy całe miasto. I Maciuś, jedyny, który nie robi foty pod Jezusem. Pozdrów, Maciuś, może wszystkich.
Jezusowe pozdro.
Jezusowe pozdro spod Jezusa w Rio. I rozkoszujemy się widokiem. Ty, ale też jakby taki smog czy coś, nie? Taka mgła, nie? Coś to nie tak jest. Ogrom miasta jest wspaniały. Wszyscy foty robią na fejsa. sześć i pół miliona ludzi tu mieszka. Czyli sześć Warszaw. Kurde, ty kozactwo. Jezus, żegnamy się z nim. Po odwiedzeniu już jednego z cudów świata, Jezusa Chrystusa, to teraz wpadliśmy na to, co najczęściej kojarzy się z tym miastem, czyli z sambą i karnawałem. Zobaczcie, co się dzieje. Czekajcie, zmienię.